Breloczki Sonny Angel, oryginalne versus podróbka. Ale zanim to, to kliknij łapkę oraz suba. Dzięki! Na pierwszy rzut oka widać, że oryginalne pudełko jest wyraźniejsze, dokładniejsze, a podróbka jest wyblakła oraz podróbka jest sklejona taśmą, a oryginał od środka klejem. Jest to cukierkowa seria breloczków Sonny Angel. Do trafienia mamy pięć figurek oraz jedną wyjątkową. I ja najbardziej liczę na fioletowego królika albo na wyjątkową. Ale otwieranie rozpoczniemy od podróbki, żeby nie było tak prosto. Albumik i mamy w nim zaprezentowane wszystkie serie Sonny Angel. Dwie saszetki. I rozpoczniemy od figurki. Zwróćcie uwagę, że obie saszetki są w jednym rozmiarze. Trafiła nam się limonka! No widać, że niestety ta twarz nie jest za wyraźna. Coś pływa jej w głowie. Dodatkowo ta figurka jest obdrapana, dosłownie ma taką jakby dziurę na ręku. Nogi są niewyraźne, no i ogólnie nie jest to wyraźne wycięcie figurki. Druga saszetka. I tutaj będzie dodatek, czyli nasz breloczek. I on wygląda w taki oto sposób. Tylko nie wiem, dlaczego to jest tu. Ale to śmierdzi. Ufu, jakimś palonym plastikiem. To jest w bryloczku, a powinno być przymocowane do lalki, więc ten wkręt trzeba będzie wkręcić w Sonny Angel. Tak oto prezentuje się podróbka. Przejdźmy do oryginału. I tutaj tak ładnie tego nie otworzymy, ponieważ jest klej. O, widzicie? Te opakowanie jest sklejone. Albumik. I tutaj również mamy zaprezentowane przeróżne serie Sonny Angel. Na górze jest oryginał, na dole podróbka. W oryginale jest wyraźniejsza grafika, a w podróbce delikatnie rozmazana. Natomiast serie mamy zaprezentowane takie same. Saszetki. W oryginalnej wersji saszetka z breloczkiem jest mniejsza. Dobra, rozpoczniemy od figurki. Dlaczego? Dlaczego? Mam już to. Wracamy. Tak oto prezentuje się figurka. Od razu widać, że jest ona czysta. Wszystko jest zrobione tak dokładnie, że po prostu figurka jest mega wyraźna, mega czysta. Matowa z dodatkiem błyszczących elementów, ale szklanych. Jest totalna różnica, jeżeli chodzi o twarz i oczy, a szczególnie oczy. Kolejna rzecz to skrzydełka. W oryginale mamy jakby skrzydełka zrobione oddzielnie, pomalowane i nałożone na figurkę. Tak to bynajmniej wygląda. A w podróbce niestety są one tylko i wyłącznie od tyłu pomalowane na biało, a z boku są w kolorze skóry. Zawieszka. W oryginale mamy ją wbudowaną w lalkę, a tutaj musieliśmy sami to wkręcać. A już nie wspomnę o zapachu. Oryginalne po prostu nie mają zapachu. Nic, totalnie. Ani nie śmierdzą, ani nie pachną. Tego to ja się boję dotykać, naprawdę. Breloczek. I tutaj zdecydowanie konkretniej wygląda breloczek. Gumka jest bardziej sprężysta, a tutaj jest totalnie luźna ta gumka. Mamy matowo błyszczący łańcuch oraz o wiele grubsze kółko. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy jesteście team podróbka, czy oryginał. Ja zdecydowanie oryginał. A więcej Sonny Angel otworzyłam na odcinku i link macie poniżej. Piąteczka!